To po pierwsze podziękowania dla wszystkich kibiców, myślę, za ten trud. No, poziom był naprawdę dobry, średnia się zgadzała, czego zabrakło?
Zabrakło tych kilku zdarzeń, takich dwóch, które były. Jeśli by weszły, byłoby pewnie inaczej. Ja też dziękuję kibicom za to, że byli, za to, że uważam, że w ogóle się tu pojawili, bo to dzięki nim ta impreza właśnie wygląda tak, jak wygląda. Świetna impreza, mam nadzieję, że znaczy, no jestem przekonany, że nie ostatnia. Bo wszystko fajnie wyszło do tej pory, więc mam nadzieję, że tak będzie.
No właśnie, czy już może coś wiesz na ten temat, czy będzie jakaś kontynuacja?
Nie, nic na razie nie wiem. Mówię, zapowiedzi jakieś tam były od razu na początku, po sprzedaży biletów. Chyba to było, albo nawet jeszcze wcześniej, że BBC wróci do Polski. Nie wiadomo, z jakim turniejem, czy z tym turniejem, czy z jakimś innym, ale wróci, więc bardzo mnie to cieszy i trzymam mocno za kciuki.
No jakbyś miał jeszcze tak podsumować te 2 dni, tę atmosferę, ten turniej w Polsce, to był pierwszy taki turniej w Polsce, więc no, czy polska organizacja dała radę, czy polscy kibice?
No nie, no oczywiście, że dali radę. Kibice są obeznani z tą całą otoczką, z tym, jak to wygląda. Oglądają te turnieje gdzieś tam na świecie. Tutaj wygląda to bardzo podobnie, jeśli nawet nie lepiej. Także polskich kibiców trzeba pochwalić. Przede wszystkim za frekwencję, tak? Przyszli, super kibicowali. No już nie będę wracał czasem do tych gwizdów, które tam wczoraj były, ale ogólnie kibicowanie super. Także piątka dla kibiców na pewno.
To już za chwilę World Matchplay, jakie cele na ten turniej?
Za chwilę Players Championship. Players Championship, w poniedziałek jutro wylatuję do Leicester. Znaczy wylatuję tam do Londynu, jadę do Leicester później. Są dwa turnieje Players Championship, które są dla mnie również ważne. Gdzieś tam cały czas walczę o tą szesnastkę w Pro Tourze. Ciężka sprawa, bo tam muszę naprawdę dobry wynik osiągnąć, żeby to utrzymać, ale walczę, nie poddaję się, mam nadzieję, że dobrze wyjdzie. Po Playersach dopiero wracam do Polski. Bardzo krótka przerwa, nie wiem, 2 dni może będę w kraju. I dopiero wtedy wylatuję do Blackpool na Matchplaya. No Matchplay to wiadomo, to jest drugi co do wielkości turniej po mistrzostwach, więc bardzo ważny, więc traktuję go bardzo poważnie. Przeciwnik bardzo trudny, na spina w pierwszej rundzie. Ale uważam, że Nie to, że mogło być gorzej, ale że łatwego losowania nie mogło być, więc przyjmuję to, co jest i zrobię wszystko, żeby Natana urwać.
Nic innego nie zostaje, tylko życzyć powodzenia.
Tam widziałem na scenie było tłumaczone Timiemu, że dostał 100 lat na wejście.
Tak, no nie wiedział, o co chodzi, oczywiście, że nie wiedział, a później był happy birthday i wiadomo, że zrozumiał, ale wcześniej nie wiedział i w ogóle nie zareagował, no bo jak, no nie wiedział.
Bo nie wiedział. Ale kibice jak widzę słuchali tego apelu twojego, mam wrażenie, że wyciągnęli wnioski.
Tak, fajnie się zachowywali, bardzo, bardzo, bardzo trzeba dzisiaj pochwalić. Było super, naprawdę, atmosfera jest rewelacyjna. No szkoda, że wyniku nie ma w takiej atmosferze, bo byłoby jeszcze lepiej, no niestety, no. No brakło, no Divi był lepszy, dzisiaj był lepszy, nie wiem, może jakiś tam prezent z góry na urodziny, nie wiem, ale no, udało mu się i wygrał, znaczy udało mu się, wygrał, był lepszy po prostu, świetnie grał.
Właśnie to też chyba pokazuje, jak no ten system jest okrutny, tak? Przegrywasz, odpadasz, tak naprawdę mówimy 2 dni, to są 2 mecze, na scenie, nie wiem, 20, 25 minut, pół godziny i już po zawodach już trzeba myśleć o kolejnym. To też pokazuje, że chcielibyśmy się nacieszyć tą imprezą, ale to już tak naprawdę z polskiego punktu widzenia to już wszystko.
No impreza jest krótka, bo dwudniowa, więc taka, można powiedzieć, bardzo krótka, jeśli chodzi o turniej telewizyjny, najkrótszy. Cieszmy się, że w ogóle mamy tą imprezę, bo naprawdę to, że mamy tu PDC u nas, jeszcze w takiej oprawie, z takimi kibicami, to naprawdę wszyscy powinniśmy się bardzo z tego cieszyć. Ja się z tego bardzo cieszę. Mówię, liczę, że to nie ostatnia impreza i że kibice będą do nas zapraszali.
Szkoda bardziej tego bóla czy dobre 16? Bo to zajście ze 164 to by było coś.
No byłoby bardzo blisko, to 164 było bardzo blisko. No szkoda tych 22 tam jeszcze miałem, tak zostawiłem i ta jedna lotka była, no 60 weszła, no musiała wejść, żeby miał double. No szkoda, no nie weszło, no po prostu. No, były szanse, były takie niuanse, tak, takie niuanse, no troszkę zabrakło i nikt nie wykorzystał.
Na tym poziomie właśnie jak jedna nie wejdzie.
Bardzo dobrze trafił double, podejrzewam, że naprawdę na świetnym procencie. Chyba że na początku, bo mówię, na początek zagraliśmy słabiej, on zagrał słabiej, ja zagrałem słabiej, ale potem żeśmy się obudzili i mecz był fajny, moim zdaniem.
Ja tak szybciutko. Troszkę mniej o kwestie sportowe, bardziej o takie okołoorganizacyjne. Czy pan mógł porównać ten turniej darta, który się dzieje właśnie tutaj w Warszawie, czy można go nazwać w jakimś stopniu, nie wiem, kamieniem milowym, czy może nowym otwarciem?
No, dla polskiego darta na pewno tak, no, czegoś takiego nie było, więc mamy to naprawdę na poziomie rewelacyjnym, więc to jest otwarcie nie nowe, bo to wcześniej nie było, więc po prostu to jest otwarcie. Jest jakiś krok w kierunku tego, żeby to PDC się tutaj w Polsce zaczęło rozwijać. Więc mówię, no super, super, cieszmy się z tego. Czekajmy na następne takie kamienie milowe.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że wiemy, jak już tylko kibice dziennikarze to będę.